Odsłona pierwsza. Zerwanie z rutyną.
Właśnie kończę wpisywać pana PESEL. O, to jest pański dowód osobisty. Do pokoju zaprowadzi pana Boj.
Dziękuję.
Czarku, weź bagaż i zaprowadź pana do pokoju. Oczywiście, proszę za mną.
No, jakby pan czegoś potrzebował, to wystarczy zadzwonić. Recepcja sto jeden, restauracja sto dwa, serwis sto trzy, tylko restauracja czynna do dwudziestej czwartej, a wszystko resztę czynne. I jesteśmy.
Pamiętaj, że rutynowe działania nie zawsze się sprawdzają.
Zdaje się, że uciekł.
Jak to uciekł?
No nie ma go, nie zdążyłem.
Przepraszam, wyrwałem się tak do przodu. Może pan mi powie, jakbym mógł panu pomóc?
No nic się nie stało. Chwycę pana za łokieć i proszę mi opisywać przeszkody po drodze.
Oczywiście. Dobrze, dobrze. Przed nami trzy stopnie.